Witam na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Dzisiaj nie będzie o promocjach ani o gazetkach, chociaż także, ale o czymś, co łączy Polaków mocniej niż 500+, Ekstraklasa i grill w majówkę. O narodowej świętości, która bulgocze w garnkach każdej babci i pachnie jak wspomnienia z dzieciństwa. O rosole. Rosół to nie zupa. To instytucja, to złoty płyn, który spaja niedzielę w logiczną całość. Bez niego nawet najlepszy schabowy nie ma sensu. To byłoby jak mecz bez komentatora, jak bigos bez kapusty albo jak promocja bez naklejki. Każdy dom ma swój przepis i każdy uważa, że jego jest najlepszy. I tak jest dobrze, bo w Polsce można się pokłócić o wszystko, ale nie o rosół. Rosół to zupa, która nie zna granic wieku. Kochają go dzieci, dorośli, seniorzy, a nawet ci, co niby nie jedzą mięsa, ale jak tylko poczują zapach, to nagle robią wyjątek. To zupa, która nie pyta, tylko leczy. Przeziębienie, kaca czy zły humor w poniedziałek. Rosół nie ocenia, on rozumie. Jednak każdy gotuje go inaczej. Jedni 3 godziny, inni 5. Jedni na samym kurczaku, inni wrzucają wołowinę, indyka i wszystko, co się akurat znajdzie w zamrażarce. A potem i tak wszyscy mówią: mój jest najklarowniejszy. W rzeczywistości każdy ma rację, bo rosół to zupa, która smakuje najlepiej wtedy, gdy jest twoja. A sposób gotowania to już osobna filozofia. Babcie wiedzą, że cebulę trzeba opalić na gazie, nie w piekarniku, bo inaczej nie będzie tego smaku. Marchewka musi być słodka, pietruszka tylko świeża, a woda dolewana z czcią, jakbyś podlewał bonsai, nie garnek. I ta święta zasada: nie mieszaj, bo się skwasi. Chociaż nikt nie wie, czy to prawda. Wszyscy jednak słuchają, bo kto by się odważył sprzeciwić babci w kuchni. Rosół ma też swoje święta. Niedziela obowiązkowo, na weselu tradycyjnie, na stypie symbolicznie, a w chorobie leczniczo. No i po imprezie ratunkowo. To zupa, która zawsze jest tam, gdzie trzeba. Może nie uratuje świata, ale potrafi uratować ciebie. Nie jesteśmy jednak w tym kulinarnym szaleństwie sami. We Francji mają bulion, we Włoszech brodo, a w Azji świętym płynem jest ramen. Ale to wszystko tylko młodsi kuzyni naszego rosołu, bo tam dodają glony, parmezan czy wino, a u nas wystarczy marchew, kurczak i odrobina lubczyku, żeby świat stanął na nogi.
Rosół to nie kuchnia fusion, to kuchnia serca i cierpliwości. I może właśnie dlatego jest taki wyjątkowy, bo nie da się go zrobić w 5 minut. Musi bulgotać, pachnieć i dojrzewać. Tak jak my. I dlatego tak dobrze do nas pasuje. Czasem klarowny, czasem mętny, ale zawsze prawdziwy. Rosół to Polska w garnku. Ciepły, prosty, pełen wspomnień. Zawsze wraca, zawsze smakuje tak samo, zawsze daje nadzieję, że świat jeszcze nie zwariował. Wystarczy łyżka, talerz i odrobina spokoju, żeby znów wszystko miało sens. Więc jeśli dziś nie wiesz, co zjeść, zrób rosół. Nie dlatego, że tak wypada, dlatego, że tego po prostu potrzebujesz, bo jak mawiają mądrzy ludzie i babcie, rosół nie tylko syci. Rosół przywraca wiarę w to, że wszystko jeszcze będzie dobrze. I tym złotym, parującym akcentem zapraszam do przejrzenia nowych promocji w Biedronce. Mam też nadzieję, że w waszych kuchniach właśnie bulgocze ta wyjątkowa zupa. No chyba, że już jest zjedzona. A jak komuś zostało, to może zamrozić i w środku tygodnia poczuć się jak w niedzielne popołudnie. Trzymajcie się ciepło, nie zapomnijcie o lubczyku i kciuku pod filmem i jak to mawia klasyk, rosół nie pyta, rosół rozumie.
Mówcie, co chcecie, w menu miłość w sekrecie. Wchodzę do knajpy, widzę cud, złoty schabowy, to jest miód. Z ziemniaczkami, pióry białym snem, do tego kapusta, ach, jak ja to jem. Schabowy love, miłości smak. Ziemniaczki, kapusta, nic mi nie brak. To nie romantyzm, to czysty szał. Dla takiego obiadu oddam serce całe. Kolacja przy świecach, a po co to, gdy schabowy na stole, nie trzeba już go. Modra kapusta kręci w głowie mi, w tej kombinacji miłość ma swój sznyt. Schabowy love, miłości smak. Ziemniaczki, kapusta, nic mi nie brak. To nie romantyzm, to czysty szał. Dla takiego obiadu oddam serce całe. Kolacja przy świecach, a po co to, gdy schabowy na stole, nie trzeba już go. Modra kapusta kręci w głowie mi, w tej kombinacji miłość ma swój sznyt. Schabowy love, miłości smak. Ziemniaczki, Kapusta, nic mi nie brak. To nie romantyzm, to czysty szał. Dla takiego obiadu oddam serce całe. Nie ma róży, co by pachniała tak jak tłusty schabowy z delikatnym krak. Kiedy jem go, świat jest w porządku, niech miłość trwa na widelcu w kącie. Schabowy love, miłości smak. Ziemniaczki, kapusta, nic mi nie brak. To nie romantyzm, to czysty szał. Dla takiego obiadu oddam serce całe.
To ja Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. Z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. To ja Chimek. To ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. To ja Chimek.